Udają najgorzej, piszczą jak takie stare drzwiczki na domku letniskowym. Jest takie... Ja pierdolę. Jeszcze nie wyszedłem, a już doszedłem dwa razy. Zauważyliście, że ten najbardziej popularny aktor
To jest właśnie najgorsze, jak takie negatywne aspekty skupią się na jednej osobie. Ona jeszcze siedzi na rencie, więc siedzi w chacie. Nie można za długo siedzieć w chacie, bo już po prostu zaczynasz mieć teorie spiskowe, wszędzie po prostu paranoję. Mój stary właśnie tak ma, jest odpalony masakrycznie. On już nie chodzi do lekarzy, bo wszyscy chcą go pozabijać, słuchajcie. Sam się leczy, zaczyna wymyślać antybiotyki. Najpierw był sok z kiszonych warzyw. Potem woda ze srebrem koloidalnym. Zapuścił brodę, wygląda jak jakiś cholerny druid. Ja się boję, że ja za miesiąc przejadę mój stary przy kotle.
No kurwa, i rekordy wideo!
W tle leci.